A gdyby tak złapać złotą rybkę, ale taką, taką z prawdziwego zdarzenia, która spełnia życzenia. Domyślam się, że każdy z nas ma taką listę, swoją listę niespełnionych życzeń i pewnie różne osoby prosiłyby o różne rzeczy. Ktoś być może poprosiłby o zdrowie dla siebie albo dla swoich bliskich. Ktoś by poprosił o lepszą pracę, a może o pracę w ogóle. Ktoś inny poprosiłby o tego wymarzonego chłopaka albo dziewczynę, męża albo żonę, a może o naprawę istniejącego małżeństwa, istniejącej relacji. Ktoś inny prosiłby może o wymarzony dom albo mieszkanie, albo o to, żeby mieć siłę, by upara-, uporać się ze swoimi słabościami. Bo każdy z nas ma swoją listę niespełnionych życzeń. I gdyby tak złapać złotą rybkę, to życie stałoby się lepsze i prostsze. Jednak doskonale wiemy, że życie tak nie działa. Kiedy byliśmy dziećmi, może wierzyliśmy w bajki o złotych rybkach, ale kiedy dorośliśmy, to czasami nawet boleśnie na własnej skórze przekonaliśmy się, że nie ma złotych rybek, które spełniają życzenia i po prostu życie nie działa w ten sposób. Chociaż z drugiej strony nawet są tacy dorośli, którzy chociaż są dorośli, to ciągle tak żyją i zachowują się, jakby faktycznie ciągle wierzyli w te złote rybki. I nieustannie czekają na jakiś uśmiech losu, na jakiś łut szczęścia, na cud, na wygraną w totolotka, która ma zmienić ich życie i sprawić, że ono stanie się lepsze i łatwiejsze. I nawet jako chrześcijanie czasami w podobny sposób traktujemy Boga, jako taką złotą rybkę, która spełnia życzenia. Myślimy sobie, kiedy przyjdę do Boga, oddam Mu swoje życie, to On je w całości przemieni, poukłada, a kiedy pojawią się problemy, to wystarczy pomodlić się, a On uczyni cud i problem rozwiązany. I Bóg czasem czyni cud, ale często działa w naszym życiu w zupełnie inny sposób, zmieniając nas inaczej, na inne sposoby. A my, koniec końców, żyjemy w świecie niespełnionych życzeń i niespełnionych marzeń. I czasami to zupełnie nie jest nasza wina, ponieważ czasami te powody, dla których nasze życzenia pozostają niespełnione, są zupełnie poza naszą kontrolą. Masz idealny plan, ciężko pracujesz, ale pojawia się choroba, tracisz pracę albo kryzys i plan się sypie jak domek z kart. Tak było w przypadku pani Ani z Warszawy, której historię można było przeczytać w gazetach. Ona miała marzenie, marzenie o tym, żeby mieć swoje mieszkanie.
W dwa tysiące osiemnastym roku wzięła kredyt i to marzenie zrealizowała. Kupiła swoje mieszkanie, wprowadziła się do niego. Wtedy rata wynosiła tysiąc pięćset złotych, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy stopy procentowe poszły do góry, raty też poszły do góry i się zrobiło dwa i pół tysiąca. I okazało się, że pani Ania nie jest w stanie spłacać takich rat, ani utrzymać swojego mieszkania i po prostu je, po prostu je straciła. Nie zrobiła nic złego, ale zmieniły się okoliczności, zmieniło się życie wokół i po prostu straciła mieszkanie. Ale czasem też jest tak, że my sami dokładamy się do swojej porażki. I Samuel Taylor Coleridge to brytyjski poeta okresu romantyzmu. I ludzie, którzy go znali, zachwycali się jego błyskotliwym umysłem i jego niezwykłym talentem. Ale krytycy literaccy, chociaż doceniali jego spuściznę, jego dorobek, mówili, że ten dorobek nie był aż tak bogaty jak, jak innych poetów. I to nie dlatego, że zabrakło mu czasu, ale jego problem polegał na czymś zupełnie innym. Mianowicie, kiedy był młodym człowiekiem, poszedł na studia, ale szybko z nich zrezygnował, ponieważ nie chciało mu się chodzić na zajęcia. Zaciągnął się do wojska, ale nie potrafił się nauczyć jeździć konno, więc jego rodzina załatwiła mu zwolnienie ze służby wojskowej. Wrócił na studia do Cambridge, ale znowu skończył te studia bez tytułu naukowego, tak naprawdę ich nie skończył. Potem wpadł na pomysł, żeby wydać czasopismo literackie pod tytułem Przyjaciel. Ale cierpliwości i wytrwałości starczyło mu tylko na kilka numerów, a potem czasopismo upadło. Jego znajomi mówili o nim, zagubił się w wizjach pracy, którą należało wykonać, a której nigdy nie wykonywał. On sam mówił o sobie, że w głowie ma kilka gotowych książek do napisania, ale <laughs> nigdy nie miał czasu i siły, aby usiąść i te książki po prostu napisać. Nawet jego, kilka jego dzieł. Chociaż miał czas, pozostało nieukończone, ponieważ nigdy nie usiadł, aby ich dokończyć. I ktoś kiedyś powiedział, że lenistwo i brak dyscypliny to jest sekretny składnik porażki. Jednak pozostają sekretem tylko dlatego, który ponosi porażkę. I tak to już jest, że kiedy patrzymy na swoje życie, to musimy sobie powiedzieć, że chociaż często jesteśmy pracowitymi ludźmi, to są takie dziedziny w naszym życiu, w których trudno nam się zdobyć na dyscyplinę i jesteśmy leniuchami. Ja lubię czytać, lubię pisać, ale ćwiczenia i sport to już wymaga wysiłku, na który trudno się zdobyć. Dlatego właśnie dzisiaj zadajemy sobie po raz kolejny to pytanie, jak nie zmarnować życia. I po raz kolejny sięgamy do Księgi Przypowieści Salomona, który mówi o tym, że Bóg mądrością stworzył cały świat. A skoro Bóg mądrością stworzył cały świat, to my przy pomocy mądrości możemy zbudować dobre i mądre życie. I Salomon, jak Dobry lekarz i wnikliwy obserwator bardzo wnikliwie i precyzyjnie diagnozuje nasz problem. Mówi, że są tacy ludzie na świecie, którzy dużo pragną. Mówi, że pragnienie zabija leniwego, gdyż nie chce przyłożyć swojej ręki do pracy. Cały dzień pędzi za swoimi pragnieniami, chciałby je realizować, ale nic z tym nie robi. Nawet używa takiego obrazu, mówi, <laughs> leniwy jest głodny, wkłada rękę do miski, ale <laughs> nie ma ochoty podnieść jej do ust. I są tacy ludzie, którzy dużo pragną, którzy marzą, którzy mają fantazje, marzenia, pragnienia, życzenia o tym, jak ich życie mogłoby wyglądać. I często, kiedy mówią, to używają takiego zdania, a gdyby tak, a gdyby tak skończyć studia, a gdyby tak mieć lepszą pracę, a gdyby tak zadbać o zdrowie, a gdyby tak poprawić kondycję fizyczną, a gdyby tak mieć ładniejszy dom, a gdyby tak mieć lepsze relacje z moimi bliskimi. I często wyrażają tym, tym zdaniem swoje pragnienia i marzenia, ale na tym, a gdyby tak, wszystko się kończy. I właśnie dlatego Salomon na początku swojej księgi pozwala nam podsłuchać bardzo intrygującą i ciekawą rozmowę. Na początku, na początku tej księgi znajdujemy dziesięć mów ojca do syna. I to jest tak, jakbyśmy siedzieli z ojcem i synem przy kuchennym stole i słuchali ich rozmów, kiedy ojciec uczy swojego syna. A ojciec rozmawia z synem o różnych rzeczach. Mówi o małżeństwie, relacjach, o wierności, o seksie, mówi o uczciwości, o słowach, że słowa są ważne. A w jakimś momencie ojciec mówi do syna o pracy i o uczciwości, uczciwej pracy, o lenistwie. I mówi tak. Udaj się, leniu, do mrówki. Zobacz, jak żyje i zmądrzej. Nie ma ona wodza, nadzorcy ani władcy, lecz już latem odkłada żywność w czasie żniwa, gromadzi zapasy. Jak długo, leniu, będziesz polegiwał? Kiedy wreszcie podniesiesz się ze snu? Trochę pospać, chwilę podrzemać, założyć ręce, odpocząć nieco. Ubóstwo zaskoczy cię jak włóczęga, a niedostatek jak złodziej uzbrojony. I kiedy ojciec mówi leniu, to nie znaczy, że jego syn jest bardziej leniwy niż wszyscy inni dookoła. Może jak każdy młody człowiek czasem lubi podkładać swoje rzeczy, swoje sprawy na, na później, ale Salomon tutaj maluje taki prototypowy, taki modelowy obraz lenia, wielkiego lenia. I temu wielkiemu leniowi, e, dla tego lenia ma jedną radę, aby popatrzył ten wielki leń na małą mrówkę i przyjrzał się porządkowi stworzenia. Jak ułożony i stworzony jest ten świat. To cenna lekcja, ponieważ Często my, kiedy myślimy o pracy, to traktujemy pracę jako przekleństwo. Zwłaszcza jeżeli jest to praca, której nie lubimy, której niechętnie chodzimy. A jeśli nie przekleństwo, to przynajmniej zło konieczne, no bo jakoś trzeba na życie zarobić, trzeba utrzymać rodzinę. I w tym myśleniu wcale nie jesteśmy odosobnieni, ono wcale nie jest nowe, ponieważ już starożytni w ten sposób myśleli o pracy, że praca jest przekleństwem. Znacie historię o Pandorze i puszce Pandory. Kiedy ona otworzyła tą puszkę, której nie powinna była otwierać, nawiasem mówiąc, to z niej wylazły różnego rodzaju przekleństwa i zło i między innymi wyszła z niej praca. Bo praca jest przekleństwem. Dla nich, dla starożytnych tak była. W poemacie o stworzeniu świata Enuma Elish bogowie stwarzają człowieka jako niewolnika po to, aby w ich imieniu uprawiał ziemię, ponieważ dla nich praca fizyczna była obrzydliwością i tym się brzydzili. I wielu chrześcijan myśli w podobny sposób pracy, bo mówią, a przecież czy nie jest napisane w Biblii, że kiedy Adam zgrzeszył, to Bóg powiedział, że ziemia będzie przeklęta z twojego powodu, będzie ci rodzić chwasty i ciernie, a ty w pocie czoła będziesz pracował. Nie jest tak napisane? No to przekleństwo. Ale nic bardziej mylnego, ponieważ od samego początku Biblii, kiedy otwieramy tylko pierwsze karty, jeszcze przed upadkiem w grzech, to widzimy, widzimy Boga, który pracuje. Boga, który stwarza świat. Bóg przez sześć dni jest zajęty pracą, bo tworzy i powołuje do istnienia rzeczy, których wcześniej nie było. A tego szóstego dnia Bóg stwarza człowieka. Jest to niesamowity obraz, bo widzimy Boga, który zupełnie inaczej niż bogowie starożytni. Ten Bóg lepi człowieka z prochu ziemi. Ma ubrudzone ręce ziemią, mówiąc obrazowo. Bo nasz Bóg, który nas stworzył, nie boi się pobrudzić sobie rąk pracą. To Bóg, który pracuje. I ten Bóg, który pracuje, który jest twórczy, stworzył nas jako twórczych ludzi, zdolnych do kreatywnego, twórczego działania. I Bóg stwarza człowieka na swój obraz, na swoje podobieństwo, aby człowiek reprezentował Boga przed swoim stworzeniem, przed całym stworzeniem. I mało tego, nie tylko reprezentował i był obrazem Boga dla stworzenia, aby stworzenie mogło zobaczyć, jaki jest Bóg, ale człowiek ma panować nad stworzeniem i Bóg kazał Adamowi i Ewie uprawiać ogród Eden. Umieścił w ogrodzie, w tym ogrodzie, aby go uprawiali, aby, aby pracowali. A więc Bóg nie stworzył człowieka do, do, do bezczynności, ale stworzył go do pracy, do działania. Jednak ludzie o tym zapomnieli. Dlatego ojciec mówi do syna, popatrz na mrówkę. Oto człowiek stworzony na obraz Boga, który miał być obrazem Boga dla stworzenia, musi teraz popatrzeć na stworzenie, aby przypomnieć sobie, po co został stworzony. I ma się uczyć od mrówki tego, jak pracować. Aby przypomnieć sobie na nowo, że jesteśmy stworzeni do pracy, działania, nie do bezczynności, a bezczynność tak naprawdę może być niebezpieczna i zabójcza.
Amerykański pastor i pisarz John Piper mówi, że w kulturze zachodniej, w świecie zachodnim ludzie nie umierają z powodu starości, ale umierają z powodu emerytury. I to nie dlatego, że jest niska, ale dlatego, że w jakimś momencie ludzie, którzy są aktywni, którzy byli przez całe życie zajęci, przechodzą na emeryturę, przestają być aktywni, popadają w bierność, apatię, bezczynność. Nagle zaczyna podupadać ich zdrowie i w końcu umierają, odchodzą. Dlatego Piper mówi, że dla, dla chrześcijan nie ma emerytury. I to nie znaczy, że chrześcijanin nie może przejść na emeryturę, ale to znaczy, że wierzący człowiek pamięta, że naszym zadaniem i powołaniem jest służenie. I że służyć możemy zawsze, nawet w późnym wieku. I że nie jesteśmy powołani do bezczynności. A jeśli już cokolwiek robimy w życiu, to robimy to z pasją, traktujemy to jako zadanie od Boga i robimy to na chwałę Boga. Martin Luther King powiedział, jeśli Bóg powołał cię do tego, abyś zamiatał ulicę, abyś był zamiataczem ulic, to zamiataj te ulice tak, jak Michał Anioł malował, tak jak Beethoven komponował swoją muzykę, a Szekspir pisał swoją poezję. Zamiataj te ulice tak doskonale, że wszyscy mieszkańcy nieba i ziemi przystaną w zachwycie i wskazując na twój dom powiedzą, powiedzą, tu mieszkał wielki zamiatacz ulic, który wykonywał swoją pracę dobrze. A więc bez względu na to, kim jesteś, czy uczniem, czy nauczycielem, czy hydraulikiem, czy prawnikiem, czy sprzątaczką, czy lekarką, to nie ma znaczenia. Wykonuj swoją pracę jako zadanie dane od Boga, na Jego chwałę. Tak dobrze, jak to tylko możliwe. A więc co zrobić, jeśli nie chcesz zmarnować życia? Jeśli nie chcesz zmarnować życia, pamiętaj, że Bóg stworzył cię do pracy i działania, a nie do bezczynności. Bóg stworzył nas do pracy, do działania, to prawda i wszystko, co robimy, możemy robić dla Jego chwały. Ale kiedy wczytujemy się w te słowa Ojca do Syna, to On mówi, przypatrz się mrówce, ponieważ nasze wybory dzisiaj mają wpływ na to, kim będziemy jutro i na to, jak będzie wyglądało nasze jutro. Więc On mówi, przyjrzyj się uważnie mrówce, ona dzisiaj pracuje i latem gromadzi zapasy na zimę. Przygotowuje się na to, co ma nadejść. Jednak prawda jest taka, że nie wszyscy w ten sposób postępują i nie wszyscy tak myślą.
Jedna z bajek Ezopa to jest bajka o mrówce i koniku polnym. I kiedy mrówka rzeczywiście przez całe lato pracowała ciężko i gromadziła swoje zapasy na zimę, aby przygotować się na zimę, która ma nadejść, ocieplała swój dom, to konik polny biegał sobie po, skakał sobie po łące, hasał, bawił się, imprezował, grał na swoich skrzypcach i nie mógł się nadziwić mrówce, po co ona tak ciężko pracuje. Przecież łąka jest pełna jedzenia. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki. A po co ocieplać dom? Przecież jest ciepło, świeci słońce, nawet jest gorąco. I tak konik polny spędził całe lato. A potem przyszła jesień, dni zrobiły się krótsze i chłodniejsze, trawy na łące uschły, liście opadły, owoce też spadły i jedzenia było dużo mniej. A potem przyszła zima. Przyszła zima, wszystko zostało przykryte śniegiem i nie było już nic do jedzenia. I wtedy konik polny przychodzi do mrówki i mówi: mrówko, podziel się ze mną tym, co masz. A ona mówi: nie mogę, no bo zebrałem tylko dla siebie, nie starczy mi do lata, jeżeli się z tobą podzielę. A tak w ogóle to co robiłeś przez całe lato? A on mówi: no grałem na skrzypcach. A ona mówi do niego: no teraz zatańcz sobie, może będzie ci cieplej. I właśnie, właśnie o tym mówi ojciec do syna, mówi, że mrówka gromadzi zapasy na zimę, przygotowuje się na zimę. Ale są ludzie, którzy w ten sposób nie postępują. Bo leniwy mówi, jeszcze trochę pospać, jeszcze trochę podrzemać, jeszcze trochę założyć ręce. W innym miejscu Salomon pisze, że leniwy obraca się na swoim łóżku jak drzwi na zawiasach, przewraca się z boku na bok i tak spędza swoje dni. I, to, i problem nie tylko polega na tym, że on nic nie robi i że marnuje swój czas, ale on, żyjąc w ten sposób, kształtuje swój charakter. On staje się pewnego rodzaju człowiekiem, pewnego, pewnym typem człowieka. Ponieważ lenistwo to jest duchowa formacja, tylko taka, której nie chcemy. I kiedy poddajemy się tej duchowej formacji, to nie tylko tracimy czas, nie tylko nie robimy rzeczy, nie wykorzystujemy potencjału, który Bóg nam daje, ale też nie przygotowujemy się na przyszłość, na zimę, która nadejdzie. I w tym tekście ojciec mówi do syna, że ten leniwy tak długo przewracał się z boku na bok, aż mówi, w końcu ubóstwo zaskoczy go jak włóczęga, a niedostatek jak złodziej uzbrojony. I będzie zaskoczony. Myślał, że ma wszystko pod kontrolą, że potrafi to życie w jakiś sposób ogarnąć, ale rzeczywistość w jakimś momencie go zaskoczy i nie będzie w stanie się z nią zmierzyć.
Kiedy byłem na studiach i, i pisałem e, swoją pracę magisterską, to mój profesor, doktor Wayne Shaw, e, widząc, jaki jestem przejęty tym wszystkim, próbował mnie zachęcić i pocieszyć <laughs> i mówi, nie przejmuj się, to nie najzdolniejsi, nie najmądrzejsi kończą studia, ale i ci nie, ci nie najzdolniejsi piszą pracę, ale ci, którzy siadają i po prostu piszą. I rzeczywiście później skończyłem te studia i kolejne i sam zacząłem być nauczycielem i zacząłem dostrzegać tą prawidłowość wśród swoich studentów. Czasami pojawiali się tacy zdolni, bystrzy, myślałem sobie, o, ten sobie poradzi. Ale okazywało się, że, że ci bystrzy, zdolni często odkładają rzeczy na ostatnią chwilę, zadania się nawarstwiają, a potem przychodzi termin oddania prac albo koniec roku i oni są zaskoczeni, tak jakby ich zaskoczył złodziej uzbrojony. Są kompletnie bezradni, bo nie są w stanie skończyć i ponoszą porażkę. Ale są też tacy, którzy są mniej bystrzy, mniej zdolni, ale oni po prostu siedzą, pracują, piszą i nie tylko piszą i w końcu kończą to, co piszą, ale pisząc stają się inną osobą. Uczą się cierpliwości, wytrwałości, samodyscypliny i co więcej, nabywają umiejętności teraz, które przydadzą im się jutro, w przyszłości. A więc jak nie zmarnować życia? No jeśli nie chcesz zmarnować życia, to pamiętaj, że twoje nawyki dziś kształtują twoje jutro. Że dzisiaj pracujemy na swoje jutro. Ktoś powie, no dobrze, to wszystko pięknie, <laughs> ładnie, to brzmi wszystko intrygująco i ciekawie, ale, ale to kazanie to chyba nie jest do mnie. No bo gdybyś ty zobaczył mój kalendarz i mój plan dnia, to naprawdę mi można zarzucić dużo różnych rzeczy, ale nie to, że jestem leniwy. W zasadzie lenistwo na pewno nie jest moim problemem. Tak naprawdę moim problemem jest to, że jestem zabiegany, zapracowany, że nie mam czasu na nic, że jest praca, potem po pracy trzeba zająć się dziećmi, trzeba je zawieźć na zajęcia pozalekcyjne, potem są inne rzeczy. To, to jest po prostu chroniczny brak czasu i brak siły i brak odpoczynku. Jednak w tym zabieganiu kryje się pewne niebezpieczeństwo. Ponieważ wiemy, że musimy pracować, ponieważ zima nadejdzie. Więc trzeba się uczyć, żeby zdać maturę, zdać maturę, żeby pójść na studia, pójść na studia, żeby mieć dobrą pracę, żeby zarobić, żeby się utrzymać, żeby zapewnić sobie godziwe życie, nie tylko sobie, ale swojej rodzinie. Trzeba mieć dom, żeby było gdzie mieszkać, trzeba uzbierać pieniądze dla, na studia, dla dzieci, a potem trzeba odłożyć też na starość, na emeryturę, na, na wypadek, gdyby coś się stało, gdyby zdrowie podupadło. I tak idziemy przez życie z tym poczuciem, że musimy zbierać i gromadzić zapasy na zimę, jak ta mrówka, żeby mieć odłożone, bo kiedy zima przyjdzie, musimy być gotowi. I w tym jest wiele mądrości, jak zauważyliśmy wcześniej.
Ale zima przychodzi i okazuje się, że jesteśmy niegotowi. Dlatego, że to, co zbieraliśmy, nie wystarczy, aby przeżyć zimę. Myśmy myśleli, że przeżyć zimę trzeba więcej zapasów, pieniędzy, oszczędności. A to nie wystarczy. Zbudowaliśmy dom, ale okazuje się, że w tym domu nikt nie chce mieszkać. Trzeba go sprzedać i podzielić majątek, bo rodzina nie chce być razem. Przygotowaliśmy się na starość. Starość przyszła i mamy środki, ale nie mamy siły charakteru, aby jej sprostać. Bo ta zima często jest inna niż myślimy. Ta zima bywa bardzo osobista. Zima przychodzi, kiedy stoisz przed trudną życiową decyzją i nie wiesz, co zrobić, w którą stronę pójść. I wtedy chciałbyś mądrości, ale sięgasz do swojego spichlerza i okazuje się, że ten spichlerz jest pusty, bo tam nie ma mądrości, która pochodzi z czytania Bożego Słowa, z uczenia się od Boga i budowania codziennej relacji z Bogiem. Nie ma mądrości, spichlerz pusty. Zima nadchodzi, kiedy, kiedy spotyka cię ból i cierpienie i zmagasz się z chorobą swoją albo kogoś bliskiego. I to dobrze mieć pieniądze na lekarzy, to pomaga, ale sięgasz do swego spichlerza, bo potrzebujesz cierpliwości, wytrwałości, pokoju ducha, nadziei. Ale twój spichlerz jest pusty. Tam nic nie ma. I w końcu pewnego dnia staniesz twarzą w twarz ze śmiercią. I być może sięgniesz do swego spichlerza, ale tam nie będzie ani wiary, ani pewności wieczności. Twój spichlerz będzie pusty. Jest taka historia, którą, do której lubię wracać. To historia o królu, który miał bardzo, bardzo głupiego sługę. I ten sługa był tak głupi, że król miał go serdecznie dość. I król mówi do tego sługi, wiesz co, mam cię dość. Masz tu moją laskę, ruszaj w świat. Znajdź kogoś, kto jest głupszy niż ty i daj mu moją laskę. I dopiero wtedy możesz wrócić. Sługa wziął królewską laskę i poszedł w świat. Spotykał różnych ludzi. Jedni byli mądrzy, inni głupsi, jeszcze inni bardziej głupi. Natomiast żaden z tych ludzi nie był głupszy od niego. I przeszedł ten świat wzdłuż i wszerz i nikt nie był głupszy. I tak wędrował przez lata i szukał kogoś głupszego, ale bezskutecznie. W końcu myśli sobie, stęskniłem się za królem. Co prawda kazał nie wracać, ale zajrzę do niego, zobaczę, jak mu się powodzi. Przyszedł i dowiedział się, król jest ciężko chory.
Przyszedł do komnaty króla. Patrzy, król leży na swoim łóżku, blady, schorowany. Król go zobaczył. Uśmiechnął się na jego widok, bo się stęsknił za głupim sługą. I mówi, widzę, że ciągle masz moją laskę. Mówi, no mam, mam. Widzisz, królu, nie znalazłem nikogo głupszego od siebie. A co z tobą, królu? Jak ty się masz? Mówi, no, wybieram się w podróż. O, a kiedy wracasz? No, z tej podróży się nie wraca. Aha, to pewnie jesteś dobrze przygotowany. A król mówi, no wcale nie jestem przygotowany. Ale jak to? To nie wiedziałeś, że będziesz podróżował? No wiedziałem. Każdy wie, że taka podróż jest. To co, nie, nie miałeś czasu? <laughs> Miałem całe życie, żeby się przygotować. I sługa patrzy na niego i mówi, królu, chcesz mi powiedzieć, że wyruszasz w podróż, z której nie wrócisz. I wiedziałeś o tej podróży. I miałeś całe życie, żeby się przygotować. I tego nie zrobiłeś? No właśnie tak. Królu, to jest twoja laska. Jesteś najgłupszym człowiekiem na świecie. Jak to możliwe, że możemy być nieprzygotowani na przyszłość i na zimę, która nadchodzi? Pewien pastor zdradza tajemnicę. Opowiedział historię pewnego ojca z jego kościoła. Ten ojciec przez cały tydzień ciężko pracował w swojej firmie, był zajętym człowiekiem, a w wolnych chwilach angażował się w różne projekty społeczne, był wolontariuszem, był zajęty, zajęty, zajęty. I kiedy przychodziła niedziela rano, to zamiast przyjść na nabożeństwo, on mówi, to jest jedyny moment w tygodniu, kiedy mogę się wyspać. I chociaż jego córeczka prosiła go, tato, zawieź mnie na szkółkę niedzielną, bo ona kochała zajęcia szkółki niedzielną, mówi, ja muszę się wyspać. Inni rodzice w tym czasie, kiedy było poranne nabożeństwo, wozili swoje dzieci na treningi. Oni byli zajęci, te dzieci były zajęte, wszyscy byli zajęci, zapracowani. Ale ten pastor mówi, że ten rodzaj zapracowania to jest nic innego jak wybiórcze lenistwo. Możemy być zapracowani i zajęci wieloma rzeczami, ale być wybiórczo leniwymi i zapominać o rzeczach, które są najważniejsze. I ludzie często są wybiórczo leniwi, pracując i będąc zabieganymi, zapominają o relacji z Bogiem, o relacji ze swoimi bliskimi i o tym, aby kształtować i formować swój charakter. I efekt jest taki, że wielu chrześcijan przechodzi przez życie jak tacy duchowi nędzarze i żebracy, których spichlerze zawsze są puste, bo nigdy ich nie napełnili. I właśnie dlatego ojciec mówi do syna, Idź i ucz się od mrówki. Ucz, ucz się pracowitości. Abyś wiedział, jak pracować na życie, ale też abyś wiedział, jak pracować, aby to życie miało sens. Jak budować swoje życie z Bogiem. Bo nie możemy zapomnieć, że ta Księga Przypowieści zaczyna się od myśli, że to Bóg jest początkiem mądrości. To dzięki Niemu możemy postrzegać naszą pracę jako misję, jako zadanie od Niego i swoją pracę zawodową wykonywać na chwałę Boga z radością. Ale też dzięki Niemu możemy wiedzieć, że to nie wszystko ta praca zawodowa, ale też, że z taką samą pracowitością i zapałem możemy budować swoją relację z Nim każdego dnia. Bo dbając o swoje żołądki, nie możemy zapomnieć o swoich sercach. A to, co robisz ze swoim życiem dzisiaj, będzie miało wpływ na to, jak będziesz żył jutro. Dlatego żyj i pracuj z Bogiem i dla Boga każdego dnia. I to dlatego nie szukamy złotej rybki, ale chcemy uczyć się od mrówki.